Cześć, dzisiaj będę mówił o nierównościach z wartością bezwzględną. Podobny temat jak równania, lecz jest trochę różnic. Zaraz postaram się je przybliżyć. Czyli mamy pierwszy przypadek. Wartość bezwzględna z x jest mniejsza lub równa od a. Wtedy mamy x jest mniejsze lub równe a i x jest większe lub równe minus a. Teraz przedstawię to na osi. Mamy przedział od minus a do a. Przedział jest obustronnie domknięty. No i możemy mieć też inny przypadek, że wartość bezwzględna z x jest większa lub równa a. Wtedy x jest większe lub równe a lub x jest mniejsze lub równe minus a. Wtedy przedział będzie troszkę inaczej wyglądał. Będzie od minus nieskończoności do minus a i od a do plus nieskończoności. No i teraz zobaczmy, jak to będzie wyglądało na przykładach. Mamy pierwszy prosty przykład. Wartość bezwzględna z x minus 4 plus 5 jest większe lub równe 3. No i co robimy na początku? Na początek oczywiście przeniosłem piątkę na drugą stronę ze zmienionym znakiem, czyli 3 odjąć 5 to jest minus 2. I teraz będziemy opuszczać znak wartości bezwzględnej. Mamy dwa przypadki oczywiście. X minus 4 jest większe lub równe minus 2 i drugi przypadek x minus 4 jest mniejsze lub równe 2. Teraz przeniesiemy minus czwórkę na drugą stronę. Oczywiście zmienimy znak, czyli x będzie większe lub równe 2, będzie minus 2 plus 4 to będzie 2, lub x jest mniejsze lub równe, to się wybierze stąd, 6, bo 2 dodać 4 to będzie 6. Czyli przedział, do jakiego należy x, to będzie od dwójki do szóstki, będzie przedział domknięty, ponieważ jest znak większe lub równe. Gdyby było samo większe, wtedy były nawiasy otwarte, by te liczby kończące przedział nie należały do niego. Tu jeszcze zaznaczyłem to na osi. A tak zaznaczamy kropki zamalowane, ponieważ, jak mówiłem, te liczby należą do przedziału. Teraz trochę trudniejsze zadanie. Mamy dwie wartości bezwzględne w jednym zadaniu. Tutaj będziemy podobnie jak w równaniu, które rozwiązywałem. Będziemy najpierw znajdować tutaj miejsca zerowe, tu i tu.
A potem określimy przedziały i w tych poszczególnych przedziałach rozwiążemy tą nierówność. Czyli miejsca zerowe tych dwóch wyrażeń to minus 2 i 2, dlatego minus 2, dlatego 2. I teraz przedziały, jakie otrzymujemy. Czyli od minus nieskończoności do minus 2, od minus 2 do 2 i od 2 do plus nieskończoności. Ponieważ całą oś dzielimy między te dwa miejsca zerowe, prawda? No i zajmujemy się na początek pierwszym przedziałem. Od minus nieskończoności do minus 2 prawostronnie domknięty. Czyli pierwsza nasza wartość bezwzględna tutaj jest mniejsza lub równa 0. Ponieważ jeśli jakąś wartość z tego przedziału podstawimy, no to wyjdzie nam liczba mniejsza lub równa 0. Za x oczywiście podstawiamy. Jeśli postawimy minus 3, ponieważ ona się zawiera w tym przedziale, 2 razy minus 3 to jest minus 6 plus 4 i jest to mniejsze od 0. Jeśli postawimy minus 2, mamy przedział domknięty, więc minus 2 należy, to wyjdzie nam równe, dlatego mniejsze lub równe. I w związku z tym, że jest mniejsze lub równe, no to zmieniamy tutaj znaki i jest minus 2x minus 4. Druga wartość bezwzględna, 4 minus 2x jest większe od 0, dlatego nic nie zmieniamy, zostaje 4 minus 2x. No i tutaj podobnie, jeśli podstawimy, załóżmy minus 3, to 4 odjąć minus 6 to będzie dodawanie, prawda? Czyli to będzie 4 dodać 6 i wyjdzie nam 10. Jeśli postawimy minus 2, to będzie 4 dodać 4 będzie 8. Czyli tu zawsze będzie liczba dodatnia, większa od 0. No i tu najpierw przepisałem to w zwykłych nawiasach i potem zredukowałem. 2 razy minus 2x to wyszło minus 4x, 2 razy minus 4 minus 8, dodać 4 minus 2x jest większe od 8. Minus 4x minus 2x wyszło minus 6x jest większe od 12, ponieważ 8 dodać 8, ponieważ przenosimy tą ósemkę ze zmienionym znakiem, i odjąć 4. 8 dodać 8 to jest 16, odjąć 4 12. Dzielimy to na minus 6. Jak dzielimy przez liczbę ujemną, zmieniamy ten znak.
Czyli x jest mniejsze od minus 2. I to jest przedział, do którego należy x w tym równaniu. I patrzymy, porównujemy go z tym przedziałem i liczymy iloczyn. I iloczynem będzie cały ten przedział. Iloczyn to jest część wspólna, przypominam. Prawda? On jest podobny, tylko ten jest domknięty, a ten nie. Czyli po prostu minus dwójka nie będzie należała. Teraz dla kolejnego przedziału liczymy, czyli od minus 2 do 2 prawostronnie domknięty. 2x plus 4 jest większe lub równe 0. Tu podobnie podstawiamy którąkolwiek z liczb w tym przedziale. To wyjdzie nam liczba większa od 0. 2 razy 2 plus 4 wyjdzie nam większa od 0. I jak podstawimy minus dwójkę, chyba tak, to wyjdzie nam równa z zerem. Więc jeśli jest większe lub równe, to nic nie zmieniamy, zostaje 2x plus 4. Kolejna wartość kolejne znaki pod wartością bezwzględną to 4 minus 2x. Też wyszły większe lub równe, bo jeśli odejmiemy tam minus dwójkę, to znowu wyjdzie dodatnie. Jeśli odejmiemy dwójkę, to wyjdzie równe z zerem. Więc jak jest większe lub równe, też nie zmieniamy, zostaje 4 minus 2x. Czyli przepisujemy te równanie takie, jakie jest, tylko już bez wartości bezwzględnych. Wymnażamy ten nawias przez dwójkę, czyli jest 4x plus 8, dodać 4 minus 2x jest większe od 8. Czyli liczymy to, dodajemy x do x'ów. Zostaje nam 2x jest większe od minus 4. 8 odjąć 8, te ósemki się zredukują. No i tutaj czwórkę przenosimy ze zmienionym znakiem. Czyli tu dzielimy x przez 2 i będzie minus 2. Nie odwracamy znaku większości, ponieważ przy x była liczba dodatnia. X jest większe od 2, czyli należy od minus 2, przepraszam, czyli należy od minus 2 do plus nieskończoności. I część wspólna z tym nawiasem to będzie teraz ten nie z nawiasem, tylko z tym przedziałem, to teraz będzie ten przedział.
Teraz już ostatni przedział. X należy od 2 do plus nieskończoności. Teraz ta pierwsza wartość bezwzględna tutaj jest większa od zera, te działanie. Ponieważ jak coś podstawiamy z tego przedziału, to jest zawsze większe. Więc 2x plus 4 nie zmieniamy znaku. Tutaj jest mniejsze lub równe. Też podobnie, jak podstawimy jakąś liczbę, to będzie mniejsze lub równe z tego przedziału za x. To teraz, więc tutaj zmieniliśmy znak. To teraz ponownie musimy wymnożyć ten nawias przez dwójkę. 4x plus 8 minus 4 plus 2x jest większe od 8. No i po dodaniu do siebie x'ów i wyrazów wolnych wyszło nam, że 6x jest większe od 4. Czyli dzielimy to przez 6, czyli x jest większe od 4 szóste. X należy do przedziału od 4 szóste do nieskończoności. Czyli teraz ten przedział będzie częścią wspólną. Czyli to był pierwszy nasz przedział, to był nasz drugi przedział i to był nasz trzeci przedział. Tak, powiedziałem, że ten przedział, ale ten przedział tylko że domknięty, bo 4 szóste jest mniejszy od dwójki. Czyli łącznie, gdy je sumujemy, mamy cały przedział liczb rzeczywistych oprócz minus dwójki, prawda? Ponieważ tu z obu stron jest niedomknięty. Dziękuję, to wszystko.